W 1991 roku pewne zabójstwo zostało odnotowane w policyjnym archiwum. Jestem stażystą w departamencie policji, dlatego mam do niego pełen dostęp. Przeglądając je, znalazłem folder, którego nikt wcześniej nie otwierał. Z ciekawości postanowiłem go wziąć pod lupę. Nasze pliki przechowujemy w formie cyfrowej. W środku więc znajdował się pendrive, który wsunąłem do laptopa. Cały folder nosił nazwę V28956. Wewnątrz folderu znajdowało się to co zwykle, czyli opis miejsca, gdzie popełniono zbrodnię, opinie sąsiadów i tym podobne. Były tam jednak dwa pliki, które przykuły moją uwagę. Najpierw wydawało mi się normalne, że w folderze znajduje się zdjęcie, gdyż często zdarzają się osoby tak popierdolone, że zabijając jednocześnie kręcą filmiki albo robią zdjęcia ofiarom. Były to pliki o rozszerzeniu JPG oraz DOC. Zdecydowałem się, że JPG będzie pierwszy. Nazywał się YJPG. Moim oczom ukazało się bardzo niewyraźne zdjęcie twarzy. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego. Czy zabójca nie mógł wysilić się bardziej? Jakość zdjęcia można by było porównać do jakości fotografii zrobionej ziemniakiem, no jak to zwykli żartować internauci. Wzruszyłem ramionami i otworzyłem ten drugi plik, dokument nazwany Explanation Doc. Oto co w nim było. Zabójca powiedział, że zabił ofiarę, ponieważ zobaczył to zdjęcie. Znalazł je na twardym dysku swojego starego komputera, a potem zaczęły nawiedzać go świadome sny, a właściwie koszmary, o białych twarzach wirujących wokół niego i przeklinających go słowami Kiala iomet wiarnie. Często pytał je, dlaczego po prostu nie dadzą mu spokoju. W końcu doczekał się odpowiedzi. Stwierdził, że dowiedział się, że jedynym sposobem na uwolnienie się od nich będzie zabicie najbliższej sobie osoby. Dlatego mężczyzna zdecydował się zabić swoją córkę. Po tym wydarzeniu nigdy więcej nie przyśniło mu się nic podobnego. Jednak funkcjonariusze, którzy zetknęli się ze zdjęciem, nie skarżyli się na tego typu koszmary. No, dość niepokojący przypadek. Od razu przypomniała mi się podobna historia o zdjęciu Smiley JPG. Tak, no jestem w pewien sposób internetowym weteranem. Postanowiłem, że na dzisiaj odpuszczę sobie pracę z komputerem, dlatego wysunąłem pendrive'a i odłożyłem go z powrotem do folderu, zamykając kopertę, po czym odłożyłem ją na miejsce. Mimo wszystko mój dzień po tym zdarzeniu minął normalnie. Kiedy wróciłem do domu i położyłem się, natychmiast zasnąłem. Jednak moim dzisiejszym snem był koszmar. Białe twarze tańczyły wokół mnie, przeklinając mnie słowami Kialla iumet wiarnie.